Cześć kochani, być może jesteście zdziwieni widokiem ogrodowej miniatury, no ale każdy, kto na wiosnę marzy o pięknym trawniku czy rabatach, musi się liczyć z tym, że październik to ostatni moment, aby zakasać rękawy.
Dokładnie tak. Jesień to nie czas na odpoczynek, od tego będzie zima. Dlatego w kilku żołnierskich słowach chcę Wam przybliżyć temat przygotowania ogrodu właśnie do zimy. Jedną z podstawowych czynności, z jaką przyjdzie nam się mierzyć podczas jesiennych porządków, są opadające z drzew liście, które regularnie należy usuwać z rabat oraz z trawnika. Blokują one dostęp do światła, a z czasem gniją, co może przyczynić się do powstawania pleśni. Jeśli nie chcemy więc, aby wiosną trawnik był w opłakanym stanie, warto je zgrabić przy użyciu wachlarzowych grabi lub sięgając po dedykowaną do tego celu dmuchawę, która usprawni wykonywaną pracę. Dzięki temu, że dmuchawa posiada regulację prędkości i obrotów silnika, można dopasować siłę urządzenia do indywidualnych potrzeb i szybko zgarnąć liście na kupkę. Niektóre modele dodatkowo wyposażone są w funkcję zasysania i rozdrabniania liści, czy też drobnych gałęzi, które wpadają od razu do worka. W ten sposób z łatwością go opróżnimy. Jeżeli widzimy, że na liściach nie ma oznak pleśni czy chorób, można je z powodzeniem wykorzystać na kompost lub użyć jako warstwę zabezpieczającą dla korzeni, na przykład przy żywopłocie. Ale pamiętajcie, że nie należy ich palić, o czym precyzyjnie mówi polskie prawo. Aby pozbyć się odpadów zielonych z działki, należy wykorzystać do tego brązowy worek, do którego trafia skoszona trawa, rozdrobnione gałęzie, trociny czy też właśnie liście.
Kiedy po letnim okresie wygląd naszego trawnika budzi zastrzeżenia, warto wykonać jesienną wertykulację, aby już na wiosnę cieszyć się efektami tego zabiegu. Wertykuluje się trawniki dwuletnie lub starsze, które w sezonie miejscami pożółkły, przerzedziły się, a podłoże pod trawnikiem zarosło grubą warstwą filcu. Jak dobrze pamiętacie, ogród zakładaliśmy w tym roku, więc przeniesiemy się na chwilę na inną działkę, aby pokazać Wam, jak przebiega ten proces. Skoro temat zgrabionych liści mamy już za sobą, musimy jeszcze przed wertykulacją skosić nisko trawy. Aby cały zabieg był skuteczny, wykonujemy przejazd wertykulatorem pasmo po paśmie, najpierw w pionie, a następnie w poziomie. Już po kilku minutach pracy na trawniku pojawi się filc wygarnięty z podłoża, który należy zgrabić, a cały zabieg powtórzyć, tym razem ustawiając noże nieco głębiej. O ile kondycja waszego trawnika jest dobra i nie wymaga użycia wertykulatora, wystarczy wykonać ostatnie koszenie w sezonie, które przypada na koniec października. Robimy to na wysokość około 4 cm. W obu przypadkach dobrze jest jednak napowietrzyć glebę, wykonując areację trawnika. W przypadku urządzeń 2 w 1 wystarczy wymienić po prostu wałek z ostrzami, dzięki czemu praca pójdzie znacznie łatwiej. Różnica jest taka, że mamy tu do czynienia z nakłuwaniem darni kolcami, a nie jej nacinaniem, jak to było w przypadku wertykulacji.
Na mniejszych powierzchniach można z powodzeniem wykorzystać ręczny aerator obrotowy lub skorzystać z nakładek z kolcami na buty. W ten sposób zwiększymy wchłanianie wody i nawozów do trawnika, którymi warto przed zimą użyźnić glebę. Mrozoodporność murawy poprawimy, używając do tego celu mieszanek do jesiennego nawożenia. Powinny być one bogate w fosfor, wzmacniający system korzeniowy, jak i w potas, zwiększający odporność na niską temperaturę.
Niemniej uwagi musimy poświęcić rabatom zdobiącym nasz ogród. Panujący w zimie klimat nie dla wszystkich roślin jest korzystny. Tu jesienne porządki zaczynamy od usunięcia zgniłych liści i roślin, na których widoczne są objawy chorób czy ślady szkodników. Stanowią one siedlisko chorób grzybowych, więc lepiej zawczasu pozbyć się ich z ogrodu. Przed zimą należy zadbać też o korzenie roślin. Niestety z upływem czasu kora użyta jako ściółka traci swoją objętość i najzwyczajniej w świecie jej ubywa. Dlatego w okresie jesiennym uzupełniamy jej niedobory. Aby zalegający śnieg na tujach, jałowcach czy cisach nie uszkodził swoim ciężarem delikatnych gałązek, można je lekko związać sznurkiem. Z reguły rośliny wiecznie zielone nie wymagają ochrony. Warto je jednak zabezpieczyć przed mrozem, ale dopiero wtedy, gdy temperatura na dworze utrzymuje się w ciągu dnia poniżej zera. Można to zrobić za pomocą gotowych kapturów ochronnych, które łatwo nakłada się nawet na duże rośliny. Są one wykonane z białej agrowłókniny, przepuszczającej wodę i powietrze. Zabezpieczenie takie można usunąć, gdy mrozy odejdą na dobre. Do okrycia mniejszych roślin, takich jak na przykład wrzosy, można poza agrowłókniną wykorzystać gałązki roślin iglastych. Pamiętajcie jednak, że nie wszystkie rośliny wymagają osłony na zimę. Dobrze jest więc prześledzić, jakie gatunki występują w Waszych ogrodach i które z nich potrzebują dodatkowego zabezpieczenia.
Wiosną i latem mogliśmy cieszyć się z ogrodowego systemu nawadniania, który pozwalał na wygodne podlewanie zieleni. Aby długie zimowe przymrozki nie uszkodziły naszej instalacji, musimy ją po prostu odpowiednio przygotować do okresu bezczynności. Największym zimowym zagrożeniem dla wszystkich elementów systemu jest oczywiście mróz. Ujemne temperatury są przyczyną zamarzania wody w rurach oraz zaworach, co w konsekwencji może skutkować ich rozsadzeniem. W takiej sytuacji będziemy musieli spuścić wodę kolejno z poszczególnych części instalacji, używając do tego kompresora ze sprężonym powietrzem. Te wdmuchujemy do rur. Gdy zauważymy, że ze zraszaczy nie wydobywa się już woda, a zastępuje ją powietrze, zamykamy jeden elektrozawór i odkręcamy kolejny. W ten sposób cała woda zalegająca w systemie nawadniającym zostanie wydmuchana. Nie zapominamy też o zakręceniu zaworów doprowadzających wodę do wszelkich zewnętrznych kranów przy altankach i przybudówkach. Same krany pozostawiamy otwarte po to, by woda swobodnie z nich wypłynęła. Jeżeli na posesji posiadamy jakiekolwiek oczka wodne o głębokości mniejszej niż 1 metr, to należy wypompować z nich wodę, a ryby i rośliny przenieść do natlenianych pojemników. Większych zbiorników nie trzeba opróżniać na zimę, ale warto umieścić na nich styropianowe pływaki, które zabezpieczą powierzchnię przed jej całkowitym zamarznięciem, a tym samym brakiem tlenu dla ryb.
Oprócz zabiegów związanych z pielęgnacją trawnika czy rabat, o których oczywiście trzeba pamiętać, mamy jeszcze drugą stronę ogrodu. Chodzi o konserwację całego sprzętu ogrodniczego, który do tej pory tak dobrze nam służył. Jego prawidłowe zabezpieczenie da nam pewność, że na wiosnę wszystko będzie działać tak, jak powinno. W przypadku wszelkich urządzeń elektrycznych dokładnie oczyszczamy je z pozostałości resztek roślinnych czy błota. Tu należy głównie zadbać o części tnące, smarując je na całej powierzchni olejem maszynowym. Silnik nie musi być konserwowany, ale pamiętajmy, że jest to sprzęt elektryczny, więc musi być przechowywany w suchym miejscu. Urządzenia spalinowe wymagają nieco więcej pracy. Oprócz oczyszczenia i naoliwienia części, trzeba też pozbyć się ze zbiornika paliwa, które może się rozwarstwić i zanieczyścić silnik. Pomocne będzie tu użycie zestawu do odsysania. Sam filtr i olej zazwyczaj wymienia się na wiosnę. Dobrze jest jednak upewnić się co do tego, zerkając do instrukcji obsługi, gdzie wytyczne mogą się od siebie różnić. Nie bagatelizujcie więc tematu konserwacji. Jeśli nie macie na to czasu, zawsze możecie skorzystać z usługi przeglądu sprzętu ogrodniczego, oddając go w ręce specjalistów. W ten sposób naostrzycie noże do kosiarki, łańcuch pilarki, wymienicie olej, filtr czy świecę. Dzięki temu sprzęt będzie profesjonalnie przygotowany do kolejnego sezonu. I na koniec wszystkie ręczne narzędzia. Po ich oczyszczeniu można je dodatkowo polać denaturatem lub wrzątkiem, który skutecznie usunie bakterie czy grzyby. Wszystkie metalowe części przecieramy następnie szmatką nasączoną olejem maszynowym, a drewniane olejem rzepakowym lub lnianym. Ruchome mechanizmy takie jak dźwignie czy sprężyny pryskamy środkiem konserwującym. No i można w końcu odetchnąć.
Kochani, mimo że ogród przed zimą wymaga od nas wiele wysiłku i pracy, no to pamiętajcie, że nie musicie wykonywać wszystkiego w ciągu jednego dnia. Warto sobie tak rozłożyć poszczególne czynności, aby zdążyć przed nadejściem zimy.
My natomiast ruszamy, ale do prac remontowych, ponieważ już niedługo, już w najbliższym czasie pojawi się nowy odcinek Metamorfozy Mieszkania od Zera. Do zobaczenia.
Cześć!